Pierwsza noc w Lozzo di Cadore za nami. Mamy dosyć chłodny poranek i udajemy się na autobus, którym dotrzemy do Misuriny, a potem dalej pod samo Tre Cime i zrobimy najbardziej znaną tutaj pętelkę. Udało nam się kupić bilety. Skasowaliśmy je w odwrotnej kolejności, ale chyba nie szkodzi, bo prawdopodobnie nie ma tutaj kanarów, tylko jest pan, który nam sprzedał te bilety, który nie mówi po angielsku. Tutaj nikt nie mówi po angielsku. W każdym razie zapłaciliśmy łącznie 16 euro i 18 euro za dwie osoby, a w międzyczasie okazało się, że udało nam się kupić już bilety w dwie strony. Czy to jest wszystko? 16 plus 18. Bo jeden bilet jest, żeby dojechać do Misuriny i z Misuriny jeszcze do Tre Cime. Czyli jest to mega opłacalne, bo samo przejechanie samochodem z Misuriny do Tre Cime kosztuje 30 euro za sam wjazd na tamtą górską drogę. Tak wygląda ten górny odcinek, na który trzeba kupić te drugie bilety. Jest bardzo kręty, no i wspinamy się pod samo Tre Cime. Znaczy wspinamy, podjeżdżamy. Można też się wspinać. Ludzie tutaj często łapią stopa i wtedy, znaczy stopa, i wtedy dzielą się kosztami z osobą, która zapłaciła te 30 euro za samochód. No jest tutaj naprawdę w dechę. Jest rano, jest zimno, są mgły. W zasadzie to nie mgły, to są chmury. Idziemy pośród chmur. Tak było. <laughs> Robimy najbardziej znaną pętelkę tutaj w okolicy. Na dole mamy Lago Misurina, jezioro Misurina. No, a my będziemy tutaj pod trzema szczytami, czyli Tre Cime. Mówi się, że one stoją na straży Dolomitów i utożsamiane są z wieżami strażniczymi. Znany szwajcarski architekt Le Corbusier wypowiadał się o nich jako najpiękniejsza architektura na świecie. Taki to tutaj cud natury. Cudownie jest, nie można odmówić.
Banu, ona zjada kwiatka.
Ty mi robisz zdjęcie,
Nie wiem, o co chodzi, ale każdy tutaj układa takie dziwne wieżyczki, a potem robi im zdjęcia. My nie mamy swojej wieżyczki. Czy to źle? To jest Cima, Cima Piccola, Cima Grande i Cima Zachodnia, Cima Ovest. Okrążenie masywu zajmuje średnio około 3 godzin, zależy to głównie od ilości przystanków na zdjęcia. Wejście na teren parku i tamtejsze szlaki jest bezpłatne, więc jedyny wydatek finansowy to transport. Na większości dostępnych zdjęć i filmów Tre Cime towarzyszy piękna i słoneczna pogoda. Jeżeli taka posępna i mglista odsłona Dolomitów przypadła Wam do gustu, gorąco zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ jest to jedynie mały fragment serii Eurotrip, w której będą pojawiały się jeszcze kolejne filmy. Także gorąco zachęcam do zasubskrybowania, a jeżeli macie jeszcze jakieś przemyślenia albo może pytania, podzielcie się nimi w komentarzach. Do zobaczenia.